Witam, dzień dobry, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w środę, zapraszam. A dzisiejszy program zaczniemy od samochodu, na który nikt nie czeka, którego nikt nie potrzebuje i którego zapewne nikt nie kupi. Wbrew pozorom do takiej zapowiedzi pasuje naprawdę niewiele konstrukcji, ale coś nam się wydaje, że najnowszy model Kia, czyli Ceed w sportowej odmianie, raczej sukcesu nie odniesie. Auto wygląda nieźle, bardzo nieźle, tak samo zresztą jak odmiana pięciodrzwiowa, choć na pierwszy rzut oka widać liczne różnice, choćby w konstrukcji, więc nie jest to od tak po prostu odmiana trzydrzwiowa, ale usportowiona pełną gębą, coś jak G T C dla Opla czy Scirocco dla Volkswagena. Ale co z tego, że to ładne auto, skoro pod maską będą przede wszystkim raczej pozbawione emocji silniki jeden cztery jeden sześć. Dopiero w drugiej połowie przyszłego roku być może pojawi się też odmiana z benzynowym turbo o mocy dwustu koni. A poza tym coś nam się wydaje, że z koreańską marką jest ten sam problem co ze Skodą i z Dacią. Fantastycznie, że ostatnie konstrukcje są ładne i dopracowane. Mówimy o Kia, nie o Daci. Ale klient przychodzi tu z postanowieniem dostać jak najwięcej za jak najmniej. A coś nam się wydaje, że taki klient nie kupi auta trzydrzwiowego, skoro taniej dostanie auto pięciodrzwiowe albo kombi. Dla odmiany naprawdę ważną premierę będą mieli na stoisku Hondy. Oprócz nowej Hondy C R V czy C R Z po liftingu gwiazdą będzie coś ukrytego pod maską. Prawie dziesięć lat temu japońska firma zrobiła silnik diesla o pojemności dwa i dwie dziesiąte litra i o mocy stu czterdziestu koni. Motor ten zebrał świetne recenzje. Zresztą po pewnych modernizacjach jest on dostępny do dzisiejszego dnia. Niestety spora pojemność, w Polsce dodatkowo akcyzowa, znacznie winduje cenę. Jednak już w Paryżu zademonstrowany zostanie nowy silnik, długo wyczekiwany, od dawna zapowiadany, pojemność jeden sześć, moc niecałe sto dwadzieścia koni. Niby żadna rewelacja, identyczne parametry ma silnik Fiata dostępny w Bravo czy Mito od pięciu lat. Jednak Honda obiecuje rewelacyjnie niskie spalanie, a co za tym idzie niewielką emisję C O dwa. Silnik ten trafi pod maskę Civica, Accord i C R V będzie raczej z dieslem dwa dwa. A zmieniając nieco temat i kontynent, narzekamy na ceny paliw, ale w Stanach też narzekają, mimo że za litr benzyny płacą dwa razy mniej niż my. Jednak Pentagon, dostarczając paliwo do baz wojskowych w Afganistanie, płaci jeszcze więcej, ponad sto dolarów za litr. Wszystko przez bardzo wysoki koszt transportu. Paliwo dostarczane jest drogą lotniczą i zrzucane na spadochronach. By niekorzystny bilans finansowy poprawić, amerykańska administracja postanowiła zaoszczędzić na samochodach służbowych pracowników. Pentagon zamówił właśnie tysiąc pięćset Chevroletów Voltów, co zresztą błyskawicznie wznieciło mnóstwo negatywnych komentarzy. Według niektórych amerykańskich mediów koncern G M dopłaca do każdego sprzedanego samochodu i to naprawdę sporo, około pięćdziesiąt tysięcy dolarów. G M zaprzecza i przekonuje, że tak naprawdę jest szansa, by pod koniec cyklu produkcyjnego wyjść na zero, w czym spore rządowe zamówienie na pewno pomoże. A skoro zahaczyliśmy auta elektryczne, Nissan Leaf, główny konkurent Volta, nie jest samochodem chętnie kupowanym. Wręcz przeciwnie, w sierpniu w całych Stanach sprzedano zaledwie sześćset osiemdziesiąt pięć sztuk.
W lipcu prawie czterysta. A niewykluczone, że będzie jeszcze gorzej, bo użytkownicy tych samochodów w gorących stanach coraz częściej i coraz głośniej narzekają. Przez wysokie temperatury zasięg ich aut wyraźnie i nieodwracalnie się pogorszył. W pełni naładowanym autem można przejechać nie osiemdziesiąt sześć, ale niewiele ponad pięćdziesiąt mil. Co na to Nissan? Japońska firma obstaje przy swoim. Oficjalne stanowisko jest takie, że po dziesięciu latach eksploatacji baterie będą sprawne w osiemdziesięciu procentach.
Aż sprawdziliśmy w książce gwarancyjnej amerykańskiego Nissana Leafa, jaką gwarancją są objęte te akumulatory i okazuje się, że bardzo długą, dziewięćdziesiąt sześć miesięcy gwarancji, czyli osiem lat gwarancji, z tym, że jest niestety jedna mała gwiazdka. Otóż akumulatory są objęte gwarancją, ale nie ich pojemność, dlatego że ta, jak deklaruje producent, może z czasem stopniowo spadać. Bardzo zabawne. A teraz zapraszam Państwa na nasz kącik motocyklowy.
Czy można w dzisiejszych czasach wynaleźć coś nowego? Pewnie, że tak, choć najczęściej będą to nowe układy elektroniczne, czy też zawory z jeszcze lżejszego i bardziej wytrzymałego materiału niż tytan. Jednak dla niektórych taki zakres zmian to za mało albo za dużo. Są tacy, którzy starają się wymyślić od nowa koło. Jednak to raczej niemożliwe, chyba że zamiast koła użyjemy kuli. Na taki właśnie nietypowy pomysł wpadli studenci z Kalifornii. Stworzony przez nich pojazd napędzany jest sześcioma silnikami elektrycznymi. Na każde koło przypadają po trzy, dzięki czemu motocykl może się poruszać w dowolnym kierunku i zawracać niemal w miejscu. Niestety taka konstrukcja raczej nie ma szans na masową produkcję.
I na tym dzisiejszy odcinek kończymy. Kłaniam się pięknie i zapraszam na kolejne już jutro. Do zobaczenia.